Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto, to jest szybki update, szybka aktualizacja i to nie są porady inwestycyjne, Bitcoin na spadku. A to wszystko po artykule Wall Street Journal, w którym opisuje, że amerykańskie organy federalne prowadzą dochodzenie w sprawie Tethera, podejrzewając go o potencjalne naruszenia przepisów dotyczących przeciwdziałaniu praniu pieniędzy i sankcji międzynarodowych. Śledztwo prowadzone przez prokuratora Stanów Zjednoczonych w Nowym Jorku bada, czy stablecoin USDT był wykorzystywany do nielegalnych działań, takich jak finansowanie terroryzmu i handel narkotykami. Uwagę regulatorów przyciągnęła popularność Tethera w krajach, gdzie dostęp do dolara jest ograniczony, co sprawia, że bywa wykorzystywany przez podmioty objęte sankcjami, w tym grupy z Rosji i Bliskiego Wschodu. W odpowiedzi na te zarzuty dyrektor generalny Tethera uznał doniesienia za stare echa i stanowczo zaprzeczył, jakoby firma była obiektem bieżącego dochodzenia. Podkreślił, że współpracują bezpośrednio z organami ścigania i stosują technologię monitoringu, współpracując z analitycznymi firmami takimi jak Chainalysis. No i po tej informacji cena bitcoina zaczęła dumpować, ponieważ bitcoin jest bardzo mocno uzależniony od Tethera. Pojawiło się dużo predykcji dotyczących potencjalnych mocnych spadków. Duży napływ ETF-ów, duży napływ ETF-ów, duży napływ do ETF-ów. Za każdym razem następowały potem spadki. Analityk zadaje pytanie, czy nastąpią kolejne. Kolejna predykcja wskazuje na zejście bitcoina nawet do 42 tysięcy dolarów w 2025 roku, czyli generalnie długi trend spadkowy. Natomiast pojawiają się również bycze informacje i pogłoski o tym, że Microsoft, czyli jedna z największych firm na świecie, będzie mieć możliwość głosowania akcjonariuszy nad propozycją inwestycji w bitcoina. Dodatkowo w Szwajcarii, w Lugano, pokaz dronów, w którym bitcoin jest na pierwszym miejscu. No i liczba otwartych pozycji, która diametralnie spadła od wczoraj. A wczoraj mówiłem o tej liczbie otwartych pozycji, że jest ich bardzo, bardzo dużo, że byliśmy na all time high. I to all time high w tym momencie zostało zgaszone wraz ze spadkiem ceny bitcoina. Wraz ze spadkiem ceny bitcoina mieliśmy również możliwość obserwowania spadki na rynkach SP500, które pomagało bitcoinowi w tych spadkach, jak również indeks dolara wzrastający, który pomagał osłabiać rynki. A na tych lokalnych spadkach pojawiały się dodatkowo alerty. Wy otrzymaliście te alerty, ja otrzymałem te powiadomienia. Konkretnie ten alert, czyli możliwy wzrost bitcoina o 1,1% w 2 godziny po akumulacji bitcoinów przez inwestorów instytucjonalnych. Taki pro-alert jest śledzony przez kilkaset osób na MaxData i zwróćcie uwagę, w których momentach był wywoływany. To były dokładnie te momenty, czyli momenty praktycznie idealne na zakup bitcoina, ponieważ wtedy pojawiła się m.in. bardzo duża presja zakupowa, jak również zakupy właśnie ze strony inwestorów instytucjonalnych. Chwilę później Bitcoin już odreagował rzędu 2% lub 1,5%. Dodatkowe alerty, które pojawiały się w dniu wczorajszym, a w zasadzie proalerty dzisiaj w nocy, to proalerty na różne altcoiny. I te proalerty tworzymy regularnie na MaxData App razem z użytkownikami, także macie też do nich dostęp. Ja je Wam bardzo często upubliczniam i zwróćcie uwagę, przykładowo token AR, czyli Airwave. Zwróćcie uwagę na moment wywołania tego konkretnego proalertu. Zresztą tutaj tych proalertów jest cała masa na inne tokeny, także na BOM, na Jasmy, Lever. Wszystkie wywołane w bardzo podobnym momencie już po spadkach tych altcoinów, praktycznie idealnym dołku, a to również skorelowane z presją zakupową, jak również innymi metrykami. W dniu wczorajszym, wieczorem, na livestreamie na MaxData analizowałem również EDU, czyli Open Campus. Pokazywałem, w którym momencie będę tego coina łapać pod zakupy i ten proalert również został aktywowany. Zwróćcie uwagę na moment aktywacji tego proalertu już po największych jego spadkach. Moment, gdy był analizowany, no to była jeszcze godzina około 22, 21. Od tamtego czasu EDU 8%, ponad 8% na spadku, natomiast od pojawienia się alertu, proalertu, na szczęście na wzroście. I na chwilę obecną to tyle. Dajcie znać, jak wy rozgrywacie rynek, jakie macie predykcje w związku z Bitcoinem, w związku ze wzrostami indeksu dolara i spadkami, być może dalszymi na rynkach akcji. Jakie macie pomysły w związku z Tetherem oraz Microsoftem? Czy uważacie, że takie informacje będą ciągnąć Bitcoina niżej? Informacje właśnie dotyczące potencjalnego dochodzenia w sprawie Tethera. Czy może to jest tylko FUD tymczasowy po to, żeby zgasić ewentualny wzrost jeszcze przed wyborami? Napiszcie, jakie są wasze predykcje. Ja wam życzę udanego dnia. Był szybki update. Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami. No i oczywiście wbijcie na MaxData, dołączcie do narzędzi, do kanałów telegramowych, bo tam dodaję również tego typu regularne analizy, predykcje. Cześć.